dziewięćdziesiąt pięć dwieście. Te problemy, bo cztery i pół. Trochę zmienimy formułę i zaczniemy od rozmowy, a ja od razu mam pytanie do Mateusza. Popołudniowa sesja, dopiero wtedy zrobiłeś wagę. Skąd te problemy, bo cztery i pół kilograma to było sporo i czy cię to dużo kosztowało, to zbijanie wagi?
No, bardzo dużo. Ja, ja generalnie do tej walki zbiłem piętnaście kilogramów, no i dzisiaj zeszło cztery i pół ostatnio.
Męczyłeś się mocno w saunie?
No, pytasz dzika czy sra w lesie?
Ja myślę, że ty akurat miałeś na tyle dużo wody w sobie, że nie przejąłeś.
Z całym szacunkiem, to było pół żartem, pół serio.
Okej, jak to jutro wygrywasz?
Szybko.
Pierwsza runda?
Nie nastawiam się na pierwszą, drugą, trzecią. E, to jest prawo Murphy'ego, wiesz? Ty e, nie chcesz tego mieć, ty już to masz. Kwestia po to, e, kwestia jest tego, żeby podosięgnąć. A ja kurwa jutro podosięgnę i rozpierdolę zawodowca.
Okej, dziękuję bardzo. Alan. Lżejszy jesteś chyba dziesięć kilogramów, o ile mniej więcej tyle.
Mogę? E, moi drodzy, e, jedna tylko sprawa, tak już na koniec. Wiecie, że moja mama już co dawno odpoczywa na górze i szkoda, że ktoś ją za- zakłóca jej spokój. E, I chciałbym tylko coś powiedzieć. Jest Filip? Jest Filip? Moi drodzy, jeżeli... Mnie może nie miał kto wychować, nie? Mnie może nie miał kto wychować, ale zobacz, kto wychował ciebie. Proszę bardzo. Zobaczcie. Mi by było wstyd. Zobacz. Mi by było wstyd, wiesz? Mnie może nie miał kto wychować, ale zobacz, kto wychował ciebie.
Na zdjęciach tylko powiem, jest wizerunek mamy Mateusza Murańskiego. No to teraz jest gorąco. Zapraszam do face to face.
Daj nam bliżej. Daj nam spokojnie, daj nam bliżej.
Spokojnie.
Daj nam bliżej, no.
Spokojnie.
Spokojnie.
Tak?
Nie śmiej się, patrz, to patrz, gęba.
Ja tutaj tylko z, je, z jedną prośbą i przekazem, bo jakby chciałbym się skłonić z prośbą do federacji, do włodarzy, e, ponieważ zarówno ja, jak i Alan e, zgodziliśmy się na łokcie w tej walce. Jego, Filip, jego menadżer Filip Botkowski sam wyszedł z tą inicjatywą. Alan jest zawodowcem, ja jestem amatorem. Zróbmy te łokcie, wszystko zależy od włodarzy. Tyle. I chcecie łokcie?
Obróć się. Obróć się.
Bo ty...
Nie wiem, jego mama się, jego mama nawet kłóciła się wczoraj o jakieś łokcie. Ja, ja jestem otwarty na wszystko. Wywodzę się z K jeden, z Muay Thai, więc dla mnie Muay Thai czy, K, czy, czy łokcie to nie jest nic nowego.
Ty, ale co ty mi pokazałeś? Mamę w, w solarium?
Dla mnie, dla mnie byłby wstyd.
<laughs> Pogrążyłeś się.
Dla mnie byłby wstyd.
Pogrążyłeś się.
Mam, mama się, mama się rozbiera na, na tym, na Instagramie, nie?
Dziękuję.
No właśnie, dla mnie byłby wstyd. Ale każdy odbiera to, jak on odbiera, nie?
Myślałem, że masz coś mocniejszego.
To ja tylko szybkie pytanie do włodarzy. Co z tymi łokciami?
<laughs> Dobra, ty jakby... Alan, podtrzymujesz kwestię łokci, tak? Dajcie mu, tak?
Dla mnie jestem otwarty.
Po, podtrzymujesz kwestię łokci, tak?
Ja jestem otwarty. Ja jestem otwarty.
Dajmy, dajmy ludziom show, dajmy ludziom trochę krwi i dajmy dobrą bitkę.
To ja muszę o to, ja muszę o to spytać w takim razie potężnych włodarzy.
No.
Co dalej?
Chłopaki, aneks to jest kwestia pięciu minut, nie?
Myślę, że łokcie tutaj będą wykluczone i nie ma łokci.
Dobra, zrobiłem wszystko, co mogłem, ale i tak będzie wpierdol.
Okej.
Dziękuję.
Dziękujemy, panowie.